Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się będzie dzisiaj działo na kanale Króla Pustkowia? Ludzie drodzy, jaka wielka tragedia, słuchajcie. Czytam sobie artykuł taki y, napisany dla y, ludzi szurniętych przez ludzi jeszcze bardziej szurniętych, czyli przez ekspertów, psychologów. To są naprawdę wielkie odkrycia, to są wiekopomne odkrycia. Jak sobie radzą ze złością i gniewem osoby inteligentne. Ha, ha, ha! Buraczyny jedne tumany z T V N-u. Się tam znacie w ogóle na nie wiadomo na czym, już nawet nie będę mówił. Już to wszystko jest tak upodlone mentalnie, że gdzie by tu nawet pomyśleć o tym, że ktoś by jakiś poziom reprezentował. Nie, jak sobie radzą osoby inteligentne ze złością. Na przykład rolnicy jak sobie powinni ze złością i gniewem w Europie teraz radzić, jak sobie powinni radzić, a polscy rolnicy to wiemy, jak sobie muszą poradzić, czyli muszą zwinąć interes, bo jak wyjdą na ulicę, to Marcin Kierwiński z panem Donaldem yy, wyślą ministerstwo kostki brukowej, no i tam niewiele z tego rolnika albo górnika zostanie. No ale jak sobie radzić z takim, z taką złością i gniewem? No bo wydaje mi się, że słuchajcie, sprawa tutaj jest taka oczywista, no ja nie wiem, no zobaczcie. Weźmy pod uwagę Polaków, no ale weźmy pod Polaków pod uwagę. Ja nie mówię, że Poliniaków, buraczyny jedne, czyli każdego dziwoląga, który ma paszport polski i uważa się, że jest Polakiem, prawda? I jemu jest fajnie w tym systemie, jemu się dobrze żyje, jak mu na głowę srają. On nawet tego nie zauważył, słuchajcie, że mu na głowę nasrali. Jak mu włożyli gówno i zawinęli w złotko i pokazali, że to się błyszczy, że to jest fajne, to on się też cieszy, prawda? Dali mu dwa złote, odebrali mu dziesięć tysięcy i on się też cieszy, słuchajcie, bo on, on o niczym nie wie. On o niczym nie wie, czyli upośledzony, słuchajcie, ułom. Jeden z drugim. Albo pójdzie znowu na wybory za chwilę i tam będzie wierzył, że pan Karol jest fajny, prawda? Yy, no, pan, pan Karol jest bardzo fajny, no to jest, ja myślę, że tak. Pan Karol jest fajny, bo nie podpisał ustawy łańcuchowej, tego gniota śmiesznego, no ale to jest, yy, i wyrzucił stół okrągły z Pałacu Prezydenckiego. No to to są największe osiągnięcia, a wobec tego, co się dzieje na świecie, to jest pełna, totalna uległość yy, proskineza wobec Stanów Zjednoczonych. Pan Donald jest też fajny, wybitnym mężem stanu. Przez dwa lata, prawda, no to ja myślę, że zaserwował nam pokaz swoich umiejętności godny tego wszystkiego, co jego historia w naszym kraju była nam w stanie ukazać, ale ludzie nie znają historii, bo się nie interesują, a pan Donald się zmienił i uczłowieczył przez lata pracy dla niemieckiej Brukseli. Także zdajcie sobie sprawę, z kim wy macie do czynienia. Pan Donald już wie, jak zrobić to wszystko, co kiedyś uchodziło za podłe, za obelżywe, ale on już to robi tak i generalnie nie tylko on, jego zwierzchnicy zewnętrzni, z lewa, prawa, z południowego wschodu, z za oceanu, z niemieckiej Brukseli. Jak to, prawda, się robi? Tak, żeby y, zrobić to samo, tylko tak, żeby nikt o tym nie wiedział. Czyli jesteś, chodzisz obsrany, opluty, wyrąbany w kakao, tam cię batem smagają po plecach, a ty się cieszysz po prostu. Jak się dowiesz, to jesteś zbulwersowany.
Ojejku, to rzeczywiście tak jest. Słuchajcie, Polska formalnie nie istnieje. I teraz przychodzi pan Jarosław, który będzie Polskę znowu w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym, yy, prawda, ratował. Ratował, jesteśmy uratowani, jak tylko pan Jarosław przyjdzie. No ale jak się zachować w takiej sytuacji? Gdy, jak to mówię, jak Polacy wiedzą, co się dzieje w tym kraju, są rozgniewani, prawda, są rozzłoszczeni, bo tej złości jest bardzo dużo, no i jak się zachowują brzydko, wtedy, gdy się im państwo okrada, gdy się niszczy polską kulturę, historię, niszczy się gospodarkę, rolnictwo i utrzymuje się bydło czerwono-czarne z południowego wschodu albo subsaharyjskich, to to jest złość, ale tu trzeba zareagować, to tylko osoby inteligentne potrafią to zrobić. Przecież nie wy! Już to wiadomo, że to chamstwo z domu wyniosło. I jest Agnieszka Kowalczyk, psycholożka i psychoterapeutka. I ona o tym wszystkim wie, jak tutaj ludziom pomóc. Z serwisu Dobra Przestrzeń. Widzicie? Dobra Przestrzeń kropka p l. Jak to brzmi? To nie jest zła przestrzeń. Wy macie urojenia w tym łbie pustym. Myślą, że to jest zła przestrzeń ta polska. Pani psycholożka przyszła, ekspertka. Mówi, że to jest dobra przestrzeń przecież. P L. Nie U L, nie U E, nie U S A i tak dalej. Ani nie R U. To jest polska dobra przestrzeń wspaniała. My teraz oddajemy wszystkie migi dwadzieścia dziewięć, jakie mamy, a Ukraińcy nam dadzą system antydronowy. Będziemy, nie wiem, łapać może siatką na motyle te drony, albo co innego tam się jeszcze może wydarzyć. I ona podkreśliła, że złość to naturalna i potrzebna emocja, jakie spełnia zadanie, informuje nas, że coś nam zagraża lub że nasze granice zostały właśnie przekroczone. Ludzie drodzy, nasze granice zostały już dawno przekroczone. Co my teraz zrobimy? Zdobyli nam Polskę bez jednego wystrzału. No zobaczcie, no tak samo jak w trzydziestym dziewiątym roku. Przejęli kraj. Ludzie harują, tyrają na Niemca, na Dziadka amerykańskiego, na czerwono-czarnego, na subsaharyjskiego i zdobyli nam kraj, prawda? I wyniszczają nas dalej. Granice zostały przekroczone i my się mamy teraz jak zachować, bo to jest najważniejsze. Uczcie się tego, co król mówi. Jak to teraz, prawda, właściwie wykorzystać kompendium wiedzy. Warto więc nauczyć się, jak rozumieć te emocje i wyrażać w konstruktywny sposób, bez krzywdzenia siebie oraz innych. No zobaczcie, skrzywdzili nas, skrzywdzili nas. Niemcy nawet mówią, że wy chcecie na własnej krzywdzie teraz, yy, prawda, budować swoją nową tożsamość i wy chcecie, że my mamy wam zapłacić tam jakieś pieniądze, jakbyśmy nawet tej wojny w ogóle nie rozpętali przecież, to oni tam na Westerplatte zrobili. Czerwono-czarni też mówią, że to A K tam napadła, prawda? Zawsze tak jest. Dzitki mówią, że co? Że to myśmy im robili krzywdę w czasie drugiej wojny, a nie Niemcy. Baśka Nowacka mówi, że to polscy naziści te obozy tam zakładali. No <laughs> widzicie, jaka krzywda. Ale musisz się zachować, jak jesteś inteligentny, jak nie, to pani psycholog przyjdzie do ciebie, a potem panowie w czapeczkach przyjdą, żeby ci zrobić rano kuku.
Julie Fraga to psycholożka i terapeutka zajmująca się emocjami. Przez ponad dwadzieścia lat zabierała, zbierała doświadczenie. Jak czytamy w artykule opublikowanym na łamach serwisu C N B C kropka com, według niej gniewu nie powinniśmy postrzegać jako naszego wroga, a, prze, a wręcz przeciwnie, ludzie, znowu o tych wrogach tutaj mówię, my już mamy w, w tych wrogów nawet nie ubramy, my ich mamy w domu. Jakby to powiedzieć inaczej. Jeśli unikamy złości, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że mamy tendencję do poczucia bezsilności i uwięzienia. Z drugiej strony, jeśli oswajamy się z nią, mamy szansę rozwiązać konflikt, dokonać dobrych wyborów i bronić swoich racji. To my już nie mamy możliwości bronienia swoich racji, bo nasze wszystkie racje są odrzucane, bo jest dyskryminacja pozytywna i jest negatywna i dyskryminacja pozytywna, yy, prawda, gdziekolwiek wchodzi w życie, no to oni mają prawo dyskryminować Polaków, no wiadomo, że to Polak to jest bydło, macharować tam i milczeć. Kiedy rozszyfrujesz przesłanie gniewu, możesz stanąć w swojej obronie i podjąć korzystne dla siebie decyzje. Możesz zakończyć bolesną przyjaźń, rzucić toksyczną pracę lub rozpocząć terapię, aby uleczyć stare rany. Czekajcie. Zakończyć bolesną przyjaźń z sympatycznym, przyjacielskim narodem czerwono-czarnym. Zakończyć bolesną przyjaźń z Zachodem. Z dzitkami ze Stanów Zjednoczonych. Ja bym to zakończył tę przyjaźń. Natychmiastowo. Zamykam drzwi kulturalnie, zrywam kontakt dyplomatyczny, gdybym to ja był prezydentem tego kraju, albo inaczej królem, e, który by siłą przejął władzę w Polsce, prawda, z użyciem sił, wojska, służb e, trzyliterowych i wszystkich dzielnych ludzi. To wtedy tak, rzucić toksyczną pracę na rzecz tego e, antypolskiego rządu. To tak, to ja myślę, że tak. Lub rozpocząć terapię. No to na, narodowa edukacja wtedy byłaby w stanie y, tych ludzi uleczyć, czyli taka terapia narodowa. narodowa. Takie rzeczy moglibyśmy przyjąć dzisiaj, gdybyśmy chcieli, drodzy Państwo, słuchać tego, co y, pani psycholożka, bo to już nie jest pani psycholog, y, pani psycholożka ma nam do powiedzenia, wyobraźcie sobie, gdybyśmy chcieli y, te wszystkie, prawda, y, tutaj jej uwagi zastosować do naszej sytuacji. Do naszej sytuacji, do polskiej sytuacji. Jakie są metody radzenia sobie ze złością? Techniki używane przez osoby inteligentne. Nazywają swój gniew, zamiast go tłumić i udawać, że go nie ma. To pomaga osłabić jego siłę i lepiej go zrozumieć. To ja nie wiem, drodzy Państwo. To ja nie wiem, no, gniew trzeba nazwać. Ja wiem, dlaczego jestem rozgniewany. Ja jestem yy, yy, uświadomiony całkowicie o wszystkich emocjach, które wyrażam i zdaję sobie sprawę, że, że ta yy, nasza sytuacja to jest sytuacja przegrana już kompletnie. My z tego impasu się nie podniesiemy. Za dwadzieścia lat po prostu już Polski nie będzie. Rozmawiają o gniewie, a nie wyładowują go. Coś podobnego. Nie krzyczą ani nie trzaskają drzwiami. Używają słów, by wyrazić swoje emocje i jasno zakomunikować, co je wywołało. Panie Donaldzie, jasno komunikuję, co wywołało moje emocje. Nie trzaskam drzwiami. Panie Donaldzie, niech pan mi nie robi krzywdy. Panie Donaldzie, panie Kierwiński, bo przecież ja rozumiem swoje emocje. Ja je tylko komunikuję w sposób bezpośredni. Drzwiami nie trzaskam, nie rzucam narzędziami, sprzętami i tak dalej, nie rozbijam się, ale Po pierwsze, ten cały antypolski rząd. To są moi niewolnicy, to jest mój sługa. Generalnie w normalnym państwie to to jest polityk, który powinien stracić urząd w pierwszej chwili, kiedy złamał chociażby obietnicę wyborczą. A jeśli kraj okrada i jeszcze żyje i wywołuje u mnie te emocje i on nie jest za to odpowiedzialny, to o czym oni tutaj mówią? Przecież to są idioci. To jest mój pies, taki sługa, taki minister. Przecież minister z definicji, z łaciny, to jest sługa. Niegdyś to był sługa w takim rzymskim domu. Bardzo często właśnie y, niewolnik y, grecki. Biorą odpowiedzialność za swoje emocje, nie obwiniają innych, tylko pytają siebie, na co mam wpływ i działają w granicach tego wpływu. Na nic nie mamy wpływu. Na co mam wpływ? Ja mam wpływ na to, że mi zabierają pieniądze moje? Że mi zabierają możliwość uczestniczenia w kulturowym postępie? Że czynią mnie śmieciem? Że trują mnie koncerny? Że niszczą polskiego rolnika? Polską gospodarkę? Na co mamy wpływ? Na nic nie mamy wpływu. Jesteś śmieciem dla tego systemu. Ale pani psycholożka tutaj o tym nie wspomina. Cóż za nieszczęście! Ludzie drodzy! Jesteśmy zgubieni! Przekuwają gniew w działanie. Czwarty punkt. Zamiast dusić emocje, wykorzystują je jako motywację do zmian. Jak? Ruszają pomagać innym, angażują się społecznie oraz <laughs> działają na rzecz ważnych spraw. Ludzie drodzy, jeszcze ruszają pomagać innym, słuchajcie. Jeszcze za mało pomagacie. Buraki jedne, dawać mi, tu świąt nie zrobicie. Przekazywać te pieniądze panu Donaldowi. To wszystko, co żeście tam schowali w skarpety. Nie ma tego. Dawać, pomagać innym. Jesteście źli, bardzo dobrze. Ale pani psycholog mówi, że trzeba dawać. Więcej, angażuj się społecznie. Żeby nam wszystkim było lepiej, bo to jest dobra przestrzeń kropka p l. Traktują gniew jak nauczyciela. No czego cię gniew może nauczyć? No ludzie drodzy. Ostatecznie możesz to tolerować rok, dwa, ale nie trzydzieści sześć lat po roku osiemdziesiątym dziewiątym, kiedy jesteś manipulowany przez y, tą politykę, prawda, która wcale polska nie jest. I to jest jako nauczyciel, słuchajcie, twój. Zadaj sobie pytanie, co chce mi powiedzieć ta emocja? No co, co chce ci powiedzieć? No jesteś idiotą, no. To ci właśnie powiedziała ta twoja emocja. Siedzisz, gniewasz się i tak idziesz i robisz dalej to, co tam, prawda, co musisz zrobić, bo jakieś pieniądze musisz zarobić, a to, że ci sześćdziesiąt procent zabiorą za chwilę, za, za moment już cały majątek w nowożytnym obozie bez drutów kolczastych, to jest fajne. Dzięki temu odkrywają, co naprawdę wymaga zmiany w ich dotychczasowym życiu. Zmiany w naszym dotychczasowym życiu wymaga zmiana tego życia. Wymienić to życie na inne życie. Ale potrzebujemy polskiego rządu i nie będzie żadnego głupkowatego psychologa. Bo terapia to będzie szkoła. Wychowanie patriotyczne. Przysięga na polską flagę. Przysięgam bronić ojczyzny do ostatniej kropli krwi. I to nas uratuje. I to nas uleczy wszystkich. W jednej chwili, słuchajcie. W jednym momencie. Taka duma narodowa. A mamy na czym ją zbudować. A gdzie są ci, którzy mieli to robić? Ci historycy wielcy z jednej, z drugiej strony, te wszystkie I P N-y. Pan Karol to powinien sobie kanał na YouTube otworzyć i opowiadać o tym wszystkim, tak jak to robią te pomniejsze kanaliki gdzieś tam y, rozsiane po internecie, które za niedługo zostaną zamknięte, które opowiadają, między innymi ja też to robię, Jak to Polska została zdradzona? Nie tylko przez Zachód, ale przy tej okazji także przez tych antypolskich polityków. Także buraki jedne. Nie jesteście ludźmi inteligentnymi. To po pierwsze, bo nie wiecie, jak sobie radzić z gniewem. Więc macie sobie pozwolić, yy, macie pozwolić na to, żeby wam na głowę dalej srali, pluli, a wy macie być grzeczni, mili i, jak to powiedziała pani psycholog, jeszcze pomagać innym, angażować się w sprawy społeczne, pieski, kotki i tak dalej, i tak dalej. Wpadajcie także na drugi kanał Króla Pustkowia. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!